Ostrów Wielkopolski jest miastem ambitnym i miastem, który stawia sobie ambitne cele. Chcemy być innowacyjni, chcemy być nowocześni, chcemy budować miasto dobre dla ludzi i wygodne dla swoich mieszkańców. Na pewno ważnym forum wymiany myśli, doświadczeń, dobrych praktyk jest Forum Rozwoju Lokalnego. To świetna platforma, aby dzielić się tutaj nawzajem tymi dobrymi praktykami i nawzajem od siebie się uczyć. W tej wymianie dobrych praktyk, myśli bardzo ważne jest wzajemne zaufanie, dobra współpraca i partnerstwo. To wszystko widać na Forum Rozwoju Lokalnego. Ostrów Wielkopolski jako beneficjent ważnego funduszu, funduszu norweskiego, czerpie też ogromne doświadczenie, wiedzę i wsparcie od doradców oraz ekspertów Związku Miast Polskich. To jest nieoceniona pomoc w budowaniu tak ważnej strategii rozwoju Ostrowa Wielkopolskiego. Zapraszam do tej wzajemnej współpracy i bardzo na tę współpracę się cieszę.